Tomek Piórkowski, MX Puro School. Od razu przejdę do sedna. Koszt w detalu jest to 3000, bodajże 700 zł. Nie wiem, czy można kupić taniej, czy można kupić drożej. Koszt rekonstrukcji więzadła krzyżowego przedniego waha się od 10 tysięcy do 15 i wyżej. W związku z tym od razu powiem, że się opłaca. Ból przy zerwanych więzadłach krzyżowych gwarantuję Wam. Chciałoby się zemdleć, żeby nie czuć tego bólu. A teraz o tym. Pod K8 model 2.0, czyli ostatni wypust. Czym się różni od poprzedników? Ano tym, że tu jest czarny, a tamten niebieski. Tamten wchłaniał pot, a tutaj jest pianka gumowa, która nie wchłania wilgoci, tylko ją, że tak powiem, gdzieś tam skrapla się, ścieka. W związku z tym nie śmierdzi, co jest bardzo istotne. Nie śmierdzi. Oczywiście w tych miejscach mamy wstawione, tak jak zwróćcie uwagę, ogranicznik, który także jest amortyzacją, do przeprostu kolana nie doprowadzi. Osłona stawu kolanowego rzepki, nawet przy kącie większym, jest 100-procentowa. Pełna regulacja czterech zapięć, co jest bardzo istotne w przypadku wszelkich ortez. Na tych paskach jest napisane 2, tutaj jest napisane 1. O, jak jeśli widzicie, o 1, gdzieś tu, tak, o 1, 1. Dlatego, że to jest kolejność zapinania. W przypadku ortez jest to bardzo istotne. W momencie, kiedy je zapniemy na stojąco, później założymy spodnie, założymy buty, gdzieś ta orteza będzie nam latała i ona tak, słuchajcie, nie spełnia swoich warunków, tak? Najlepszy jest kąt, tak jak piszą. Zapinać ją pod kątem 90 stopni kolano. Zaczynamy od paska pierwszego, drugi, trzeci i na końcu ten pasek. Gdzieś tam te ortezy zawsze nam się poluzują, coś się przesunie, nie rzepy. Ona się gdzieś tam ułoży, tak? Odciśnie nam się na nodze, ale pamiętajcie, nie nosimy ich non-stop, choć muszę się przyznać, że pody mają certyfikat medyczny. Tak, certyfikat medyczny, który daje nam możliwość uprawiania każdego rodzaju sportu w tych ortezach. Można zadać pytanie, czy można je kupić na nasz polski NFZ.
Słyszałem o patentach, słyszałem o wielu jakichś takich rozwiązaniach, ale nigdy nie spotkałem kogoś, komu by się to udało. Oczywiście można pójść do lekarza, coś tam pokombinować, pokombinować, kupić i występować o zwrot do Narodowego Funduszu Zdrowia, ale nie wiem, czy tak będzie. Ale mają certyfikat medyczny. Mało tego, po odklejeniu się łąkotki pękła mi coś tam, coś tam, bania z kolanem, no i nie mogłem chodzić, tak? Słuchajcie, wyjąłem, bo to się zdejmuje wszystko, ochraniacz rzepki i chodziłem w niej przez 2 tygodnie. Normalny stabilizator stawu kolanowego. Druga rzecz, z racji tego, że jeżdżę tylko i wyłącznie na snowboardzie, ponieważ na nartach nie mogę jeździć, bo mam tak rozwalone kolana, to też jeżdżę w tych ortezach i trzymają mi kolana. Kurczę, dla mnie, użytkownika sportów właśnie zimowych, jest to idealne rozwiązanie. Coś, co mi przytrzyma kolano, kiedy będę jeździł na motocyklu i gdy będę jeździł w zimie na snowboardzie. Mało tego, do sportów wodnych też jest używana ta orteza. Ludzie jeżdżący na wakeboardach, na windsurfingu, na surfingu używają właśnie podów. Możecie sobie pooglądać, ja wiem, reklamówki. Powinienem powiedzieć dużo więcej o tym, że tutaj jest wstawiona szyna specjalna. No bo jest. Włókno węglowe, Kevlar. No bo jest. To wszystko jest. Za 3700 zł. No kurczę, musimy się spodziewać czegoś bardzo dobrego. Nie ma co gadać o tym, że jest to kiepskie. Nie ma co gadać, bo jest to naprawdę dobre. Jest to jeden z tych produktów, na które warto wydać pieniądze. Tak jak powiedziałem na początku. Rekonstrukcja to jest kilkanaście tysięcy złotych plus ból. To jest tańsze. No ja wiem, ból wydania hajsu jest duży. Ale jest to nic w porównaniu z tym. Ja naprawdę bardzo serdecznie polecam ortezy pod K8. Tomek Piórkowski, MX Pióro School.